Obcego państwa. I moim zdaniem odpowiedź mniej więcej powinna brzmieć w ten sposób, że skoro w tradycji dwudziestoletniej ponad, czyli trzeciej RP, delegacją zawsze przewodniczył prezydent. Czy to był prezydent Lech Kaczyński? Przepraszam, Lech Kaczyński w 1997 roku, ale wcześniej Lech Wałęsa. Czy to był Aleksander Kwaśniewski? Zatem no, tradycją było to trzeciej Rzeczypospolitej, że delegacją na takie obchody w Katyniu przewodniczył prezydent. I to obojętnie kto był tym prezydentem. Tym bardziej, że to był taki prezydent, dla którego rzeczywiście duże znaczenie miał kontekst polityki historycznej. Do tego należało się powołać na polską konstytucję. No przecież tam pomordowani w dużej większości byli polscy oficerowie i polscy żołnierze, podlegli. Głównym zwierzchnikiem siły zbrojnej według polskiej konstytucji jest prezydent Rzeczypospolitej. Zatem siłą rzeczy to prezydent powinien reprezentować kraj na takich obchodach. I no jak ten problem teraz rozwiązać? Bo moim zdaniem powinno właśnie taka być odpowiedź, że reprezentować będzie prezydent z tych właśnie ważnych powodów. Natomiast zwracamy się do strony Federacji Rosyjskiej o udział prezydenta Federacji Rosyjskiej, w tym wypadku Dmitrija Miedwiediewa. Czyli bo to musi być na równym poziomie, bo nie może być prezydent Polski, a tam premier. To muszą być odpowiednicy. I wtedy prawdopodobnie byśmy wiedzieli, czy był to rzeczywiście gest do jakiegoś nowego otwarcia stosunków polsko-rosyjskich, czy była to jakaś tam pułapka rozgrywania polskimi ośrodkami władzy. Jednym z najgorszych elementów w polityce zagranicznej jest to, kiedy to obce państwo, w tym wypadku Rosja, ale w ogóle kiedy to obce państwo wybiera sobie partnerów u nas w kraju do rozmów. To jest tak, jakbym, nie wiem, no chciał rozmawiać z przedstawicielami Gazety Średzkiej, ale mówię na przykład pani tak, ale pan zdecydowanie nie. Przykładowo. Tylko że w geopolityce to ma olbrzymie znaczenie. Jest obce państwo, które ma swoje interesy, czy kreuje na terenie świata w skali globalnej i wybiera sobie partnerów do rozmów. Nie można pozwolić. To jest jeden z podstawowych błędów, jakich po prostu dokonano w tej sprawie, w tym wymiarze smoleńskim. Dlatego ten wymiar Wymiar ma takie znaczenie. Szanowni Państwo, ja wspomniałem już kilkakrotnie o tych różnych zamachach inspirowanych bądź wykorzystanych politycznie, dużych, również w sprawie Krymu. Prawdopodobnie jest to duże prawdopodobieństwo. Rzeczywiście przed wydarzeniami tragicznymi w Smoleńsku, pod koniec marca 2010 roku mamy miejsce w Moskwie z takimi zdarzeniami. Otóż kobiety o urodzie kaukaskiej, 4 kobiety o urodzie kaukaskiej, miały przedostać się do rosyjskiego metra i tam zdetonować ładunki wybuchowe. Zginęły 34 chyba osoby, jeśli dobrze pamiętam. W tym w pobliżu Łubianki, czyli siedziby Federalnej Służby Bezpieczeństwa. I teraz pada zasadnicze pytanie. Jeśli poprzednie były bądź inspirowane, bądź wykorzystane politycznie, to jak to wykorzystać? Znaczy, jaki kontekst miało to zdarzenie z marca 2010 roku? Rzeczywiście takiego kontekstu nie widać na pierwszy rzut oka w ogóle. To znaczy, tam pewna grupa terrorystyczna z Czeczenii przyznała się do dokonania tego, wzięła to jakby na siebie. Dane tych kobiet utajnione i właściwie nic później się nie wydarza w Rosji. Tak jakby nie było żadnego echa. W przeciwieństwie do wszystkich innych poprzednich przed, no i nawet teraz po 2010 roku. To jest rzeczywiście, szanowni Państwo, zastanawiające. Dodatkowo opowiem Państwu z własnych doświadczeń, ponieważ wielokrotnie jeździłem rosyjskim metrem w Moskwie i tam wygląda to mniej więcej tak. Przed wejściem do stacji metra, jakiejkolwiek w Moskwie, stoją najczęściej omonowcy. I oni wychwytują ludzi o ciemnej karnacji, takiej właśnie kaukaskiej. Ale to dotyczy także osób z Europy Zachodniej. Na przykład Włochów wielokrotnie widziałem, że legitymowano, tam paszporty pokazywali, wizy, co tam mają ze sobą. Oni to wychwytują ludzi o właśnie, jak mówię, z Kaukazu, prawda? Omonowcy jakby przed wejściem do stacji metra. Potem, jak już wejdziemy do tej stacji metra, kasy, wszystko tego, później są bramki, gdzie kasujemy bądź przez fotokomórkę, czyli mechanicznie bilety. I przy tych bramkach stoi z kolei milicja, teraz policja, bo zmienili nazwę, i znowu wychwytuje.
Ludzi o takiej urodzie, ciemnej karnacji. Następnie zjeżdża się schodami ruchomymi głęboko w dół i tam przy każdej tej taśmie tych schodów ruchomych, jak już przy zjeździe na perony, znajduje się pojedyncza budka, w którym stoi znowu milicjant. Przy każdej jednej stoi jeden milicjant. I on cały czas też patrzy, mając oczywiście do dyspozycji kamery na tej drodze zjazdu. I znowu może wylegitymować takie osoby o urodzie kaukaskiej. Czyli trzecie jakby stopnie zabezpieczenia. Czwarty dotyczy tego pewnej po prostu tradycji, czy takiego rozporządzenia, które funkcjonuje w Moskwie. Otóż, jeśli ktoś z Państwa będzie jeździł środkami masowego przejazdu w Moskwie, czy to będzie metro, czy to będzie autobus, czy trolejbus, to na pewno zwrócicie uwagę, że wśród Was, pasażerów, jest dużo funkcjonariuszy milicji, umundurowanych funkcjonariuszy milicji ze środkami przymusu bezpośredniego, czyli na przykład z kajdankami, z pałką i z gazem. Bez broni palnej, ale z tymi przymusu bezpośredniego. I będziecie zastanawiali się, z czego to się bierze. No w wagonie metra na przykład będzie 25 takich funkcjonariuszy. I to jakby jakiś stan wyjątkowy, prawda? Takie jest uczucie. Pierwszej na peronach tutaj, to różnych pionów operacyjnych tej milicji. Otóż tam w Moskwie jest takie zarządzenie czy rozporządzenie, że funkcjonariusze tych oddziałów milicji, teraz policji, do jakiegoś stopnia oficerskiego, ja nie pamiętam, nie będę wprowadzał w błąd, nie pamiętam, ale do jakiegoś stopnia mają obowiązek w drodze do pracy i z pracy być umundurowani, mieć te środki przymusu bezpośredniego i pełnią służbę. Czyli nie pełni się służby tylko w momencie, kiedy się do komisariatu przyjdzie, do momentu, kiedy się do komisariatu wróci, tylko w drodze do i z. Stąd na przykład tak czasami takie są sceny, że idzie policjant, tu pałka, tam gaz, a tu na przykład w reklamówce drugie śniadanie. No takie obrazki też można zobaczyć gdzieś. Ale o co chodzi? No taką mają zasadę. Oni to jeżdżą oczywiście bezpłatnie, ale to ma i swoje plusy i minusy. No Putin w ten sposób bardziej kontroluje swoje społeczeństwo. Wie, co gdzie się dzieje w swojej stolicy, ale to ma też swoje plusy z tego powodu, że jest mniej rozbojów, mniej kradzieży w metrze, nie ma pijaków i tak dalej, i tak dalej, czy jakiś rozbój. Bo jest mnóstwo milicji różnego stopnia i oni mają obowiązek interweniować, obowiązek wylegitymowania osoby o urodzie kaukaskiej. Dlatego naprawdę trudno jest mi uwierzyć, że kobiety o urodzie kaukaskiej z torbami pełnych materiałów wybuchowych przedostają się w centrum Moskwy i detonują to nieopodal Federalnej Służby Bezpieczeństwa, głównej siedziby. Naprawdę jest to na pewno możliwe, ale jest to bardzo mało prawdopodobne.
Czyli po co to było? Czego to mogło dotyczyć? I tutaj chciałem Państwu taką hipotezę oczywiście powiedzieć, taką jedną z możliwości. Czy czasem nie był to element tak zwanego wariantu awaryjnego? Cóż to znaczy? Otóż jeśli jakąś akcję KGB czy Federalna Służba Bezpieczeństwa organizuje, to muszą być przeprowadzone, przygotowane tak zwane warianty awaryjne. Ja tutaj tylko o takim wariancie jednym awaryjnym Państwu powiem w sprawie smoleńskiej. Do zastanowienia oczywiście dla każdego z Was. Natomiast już po tragedii, jeśli chodzi o po tragedii smoleńskiej, to ten wymiar polityki smoleńskiej dalej Polski dotyczy. Niezależnie od tego, czy do czego tam doszło, bo tego tak naprawdę jeszcze nie wiemy, ale i tak zostaje to świetnie wykorzystywane w polityce rosyjskiej, czyli te punktowe uderzenia w politykę polską. I chyba o tym nawet wspominałem, czyli przykładowo opublikowanie tych zdjęć pana prezydenta nagich, okaleczonych w prosektorium moskiewskim, które miało pokazać właśnie całemu światu, no, co się stało z tym liderem, który tutaj takie projekty miał, gdzie ta doktryna falina mogła się, czy była w jakimś stopniu zagrożona, a tutaj jest przekaz jest bardzo, bardzo, bardzo wymowny i edukacyjny dla innych ewentualnych liderów państw Europy Środkowo-Wschodniej, którzy mogliby się odważyć i zorganizować coś większego, co by przeszkodziło w realizacji tych planów. Oczywiście takim uderzeniem punktowym też był sam raport Makło, ogłoszenie tego, rozmach międzynarodowy, ogłoszenie o owych trzech podejściach do lądowania, czyli ta dezinformacja, w której Władimir Putin był szkolony, on to stosował już w Dreźnie, w Wydziale D KGB, także jest po prostu mistrzem w tym, prawda? Ale o co mi chodzi w tym wariancie awaryjnym? Kończąc już naprawdę, już będę kończyć. Także, szanowni Państwo, jest to do zastanowienia. Ja do tego wrócę jeszcze przy kolejnym spotkaniu. Dzisiaj już troszeczkę za długo mówiłem. Czyli proszę zapamiętać te podstawowe elementy polityki, geopolityki prezydenta Lecha Kaczyńskiego, szczególnie w kontekście spraw międzynarodowych. Sprawy krajowe być może kiedyś omówimy sobie przy innym wykładzie. Natomiast tu dzisiaj mamy pewne dopełnienie. Na kolejne spotkanie zapraszam, opowiem Państwu z punktu widzenia Polski politykę Rosji wobec całej Unii Europejskiej w latach kadencji Władimira Putina, czyli od roku 2000 do dzisiaj. Jak te kraje poszczególne są podzielone w strategii prorosyjskiej, które kraje nazywamy tak zwanymi czarnymi koniami rosyjskimi, które strategicznymi partnerami, w jakiej grupie znajduje się Polska i to z jakimi krajami się znajduje. Zatem zachęcam, będzie to takie dopełnienie tego obrazu sytuacji międzynarodowej lat 2000-2014. Dziękuję.
Przepraszam, a ten wariant awaryjny?
I do tego wrócę na kolejnym spotkaniu. Tak, bo to już chyba bym przeciągnął sprawę. <laughs> Zatem jeszcze jakiś smaczek
Bo mnie to zainteresowało.
zostawię na kolejne spotkanie.
Dobrze, dobrze.
To ja myślę, że na pewno ktoś chciałby jakąś refleksję, czy jakieś pytanie, czy może coś jaśniej wytłumaczyć.
To wariant awaryjny.
Zachęcam, czy może chwilkę przerwy, jeżeli ktoś potrzebuje. Także
5 minut przerwy.
5 minut.
tak, chwileczkę i jeszcze zrobimy. Dobrze.